Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie transporter bolidów F1 zespołu Ferrari z kolekcji FIZI Publishing. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 113 numer kolekcji, a potem złożymy sobie ramę środkową lewą. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym, którzy mogli obejrzeć ten film wcześniej. A teraz zaczynamy. Numer 113 zawiera rama środkowa lewa, metalowa, listwa montażowa, metalowa i trzy zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszej kolejności bierzemy sobie ramę środkową lewą, układamy ją w ten sposób oraz listwę montażową i ją ustawiamy z tego co widzę w ten sposób. I teraz będziemy chcieli tą listwę zamontować na ramie. Znowu jakby uzupełniamy. Trochę to jest dziwne, no ale dobra. Tylko najpierw chcieli, żebyśmy tak to ułożyli. Dobrze ułożyłem? No tak. A teraz chcą, żebyśmy odwrócili. I tutaj w tym miejscu zamontowali tą listwę. Bierzemy sobie dwie śrubki WM i przykręcamy. Oho. Tak, okej, dobra. Więc tu, gdzie mamy te dwa otwory, to od tej strony. Bo inaczej po prostu Wam się nie pokryje otwór. Także choćbyście chcieli, to nie da się tego zrobić źle. Ok. Teraz bierzemy sobie oczywiście nasz panel z poprzednich numerów, odwracamy go. Oczywiście, że musi być od tej strony, tak żeby mi się nie zmieściło na biurku. I od tej strony montujemy sobie to w ten sposób. Wszystko tutaj ładnie nam pasuje, łączy się rama, tutaj wchodzi w tą wnękę, więc jest wszystko git. I teraz używamy sobie w pierwszej kolejności trzech śrubek, a nawet pięciu śrubek GP. Tylko nie wiem, czemu wkręcamy się... Aha, nie, dobrze. I te pięć śrubek wkręcamy sobie tu, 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 tutaj i tutaj. Na razie tak polecają, tak robimy. Trzeba uważać, bo ten plastik jest bardzo miękki i czuję, że go właśnie jestem na granicy przekręcenia. Jak tylko poczujecie opór lekki, to już trzeba lżej przykręcać albo w ogóle przestać. Jeszcze to są takie śrubki, które się praktycznie w ogóle nie ślizgają po tym śrubokręcie, więc nie ma czegoś takiego, że nagle jest mocno i się śrubokręt zaczyna ślizgać.
No. I dalej kręcimy. Teraz tutaj dwie i tutaj dwie. Jeszcze mamy tu do przykręcenia jedną i te cztery. Dobra, teraz bierzemy jeszcze jedną śrubkę TM i wkręcamy ją tutaj w to miejsce, żeby połączyć dwie ramy ze sobą. Ok, mimo że metalowe, to chyba jestem blisko przekręcenia, więc tu też uważajcie. No i to by było już na tyle. Tak właśnie się prezentuje rama środkowa lewa połączona ze środkowym panelem zewnętrznym. No i kolejny element klocków Lego zrealizowany. Znowu się powtórzę z tym, że to jest jak składanie klocków Lego, bo nie jest bardzo skomplikowane. Wszystko do siebie pasuje, no i usztywniamy tą całą konstrukcję. Także nic, tylko brać kolejny numer i składać. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A jeśli chcecie mieć większy wpływ na rozwój tego kanału, możecie zostać wspierającymi, klikając w odpowiedni przycisk pod tym filmem. Wspierając kanał pomagacie mi robić dla Was więcej filmów oraz m.in. macie wcześniejszy dostęp do filmów, które wrzucam na kanał. O, w następnym odcinku złożymy sobie panel tylny lewy. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał. A ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.